W Centrum Olimpijskim w Warszawie 4 grudnia odbyła się Gala Sportu Samochodowego 2011.
Cały sezon bardzo udany, zdobyliśmy tytuł Mistrza Polski, to tutaj właśnie te puchary za ten wyczyn. Myślę, że to jest wyczyn, drugi raz z rzędu zdobyć tytuł Mistrza Polski. Ostatni rajd wczoraj zakończony, wygraliśmy ostatni odcinek, najbardziej prestiżowy odcinek w Polsce. Praca całego zespołu również przyczyniła się do tego. Ludzi, którzy z pasją podchodzą do rajdów, także zaowocowała tym, co trzymam w ręce. <laughs> O, popatrzcie.
Powody do dumy ma również Michał Kościuszko, który zdobył tytuł drugiego wicemistrza świata w klasyfikacji PWRC.
Na pewno czuję się bardzo dobrze jako drugi wicemistrz świata. To jest dla mnie ogromna radość po tym, jak rozpoczął się dla nas ten sezon, czyli dwoma awariami na pierwszych dwóch rajdach. Zupełnie karty odwróciły się na końcówkę sezonu, czyli trzy ostatnie rajdy to trzy razy podium, trzy razy drugie miejsce. No i rzutem na taśmę wywalczone to drugie wicemistrzostwo świata, podium mistrzostw świata. Cieszę się, że mój główny partner, czyli spółka Lotos Paliwa z paliwem Dynamic, razem z nami znaleźli się na tym podium i mogę zapewnić, że w przyszłym roku powalczymy o Mistrzostwo Świata wspólnie.
Kolejny raz Lotos staje na podium w klasyfikacji zespołów sponsorskich.
Chciałoby się powiedzieć, bo jesteśmy po prostu najlepsi. A tak naprawdę praca całego zespołu, praca Kajetana Kajetanowicza, Michała Kościuszki, ich zespołów oraz naszych spółek Lotos Paliwa, Lotos Oil i duże doświadczenie, jakiego już w tej chwili nabraliśmy, to wszystko procentuje. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, to był wspaniały sezon.
Sukcesy naszych mistrzów zdecydowanie wpływają na osiągane wyniki sprzedaży naszych stacji benzynowych. Nie tylko, to przekłada się w sposób bezpośredni także na sprzedaż w kanale hurtowym, zatem całą sprzedaż Lotosu, sprzedaż paliw. Nasi mistrzowie uwiarygadniają jakość tych paliw swoimi osobami i swoimi sukcesami.
Potrójny sukces odniósł Wojtek Chuchała, którego okrzyknięto odkryciem tego sezonu. A co z planami na przyszły rok?
Szybciej jeździć. Jeden prosty plan. <laughs>